Witajcie w kolejnym odcinku Przeglądu Miesiąca, w którym omówimy sobie promocje i wydarzenia przewidziane na listopad. Jeśli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w grze, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał, aby otrzymać powiadomienia o wszystkich nowościach. Miesięczne zrzuty Twitch Drops z udziałem naszych twórców zawartości są już dostępne i potrwają do 27 listopada, więc nie zapomnijcie do tego czasu wydać swoich żetonów. Oglądajcie oficjalne streamy lub zajrzyjcie na kanały twórców, aby zgarnąć żetony i zdobyć dni konta premium, specjalnych dowódców i inne rarytasy. Dajcie nam znać, czyje kwestie mówione podobają Wam się najbardziej. Dziewiąty sezon przepustki bitewnej potrwa do 30 listopada. Koniecznie zdobywajcie dostępne nagrody i, póki jeszcze możecie, wydawajcie żetony na takie przedmioty jak AE Phase 1, Cobra oraz stare style i załogantów z przepustki bitewnej. Pakiet Prime Gaming o nazwie Gusła jest już dostępny. Dzięki niemu można zgarnąć nowy styl 2D i inne korzyści oraz materiały eksploatacyjne z dyniowej balangi, których można użyć w trybie halloweenowym. Tryb natarcie będzie dostępny do 20 listopada, więc połączcie siły ze znajomymi lub sami wspinajcie się w rankingu, aby osiągnąć najwyższe stopnie, mistrzowski i legendarny, oraz zdobywać eleganckie nagrody, a w tym progresywny styl 2D. Dla fanów rywalizacji będziemy 5 i 6 listopada streamować finały starcia klanów 15 na 15. Włączcie transmisję o 16, aby być świadkami walki europejskiej czołówki o koronę i przy okazji zgarnąć Twitch Dropa. Jeśli zatęskniliście za mapą globalną wojen klanów, to przypominamy, że sezon 19 wciąż trwa i skończy się dopiero 21 listopada. Można w nim zdobyć chwałę, honor, złoto i obligacje. W sobotę 26 listopada odbędzie się Team Night XL, czyli wydarzenie obfitujące w nocne ataki, a tryb twierdzy będzie dostępny nieco dłużej niż zwykle. Przypominamy, że w halloweenowym trybie Dyniowa Balanga można zdobyć magiczną załogę sympatycznych wiedźm oraz kota, który nie jest zbyt miły. Niezła z niego maruda. Kwestie mówione załogi zmienią się, jeśli umieścicie ją w jednym pojeździe. Jeśli przegapicie którąś z postaci, będzie można dokupić ją w sklepie.
Wciąż trwa też akcja Zasłużona Nagroda, która rozpoczęła się w listopadzie 2021 roku. Nie zapomnijcie wydać swoich żetonów, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, ponieważ aktualna kampania zakończy się w tym miesiącu. I wreszcie linia frontu, czyli popularny tryb dla wszystkich sympatyków zarabiania kredytów, który powróci na okres od 21 do 27 listopada. Nie zapomnijcie poprowadzić swoich czołgów ósmego poziomu i przygotujcie się na starcia na epickim polu bitwy. W listopadowym wierzchołku drzewa zobaczymy linię dwóch pojazdów. Wydarzenie zacznie się 5 listopada i potrwa do 5 grudnia. Pierwszą z nich będzie linia snajperskiego szwedzkiego niszczyciela czołgów STRV-103B, czyli słynnego Sztrucla. Ta niezwykła linia podstępnych niszczycieli czołgów zaczyna się na czwartym poziomie, ale dopiero na ósmym szczeblu pojawiają się ich cechy specjalne. Ich tryb ostrzału zapewnia niezrównaną celność i wyjątkowy styl gry. Klejnot w koronie tej linii, czyli nasz bohater, potrafi precyzyjnie likwidować pojazdy przeciwnika z pomocą wysokich uszkodzeń na minutę. Te pojazdy są przeznaczone dla cierpliwych i dadzą się we znaki w gorącej wodzie kąpanym graczom. Drugą linią tej edycji wierzchołka drzewa będą amerykańskie czołgi średnie kończące się na M48 Patton. Linia rozpoczyna się na piątym poziomie. Wśród tych pojazdów zobaczymy wielu ulubieńców społeczności, takich jak M4A1, znany jako Łatwa Ósemka, T20 i oba czołgi M46. Wszystkie amerykańskie maszyny łączą w sobie wygodne opuszczenie lufy z przyzwoitą mobilnością. Ich styl gry można podsumować stwierdzeniem: znają wszystkie style, ale żaden na wylot. Im wyżej pojazd znajduje się w drzewku, tym bardziej niezawodne jest jego działo. Co do weekendowych promocji, od 4 do 7 listopada odbędzie się akcja Tak Trzymać, która wprowadzi misję na materiały eksploatacyjne i rezerwy osobiste. Potem od 9 do 16 listopada w ramach obchodów Dnia Pamięci pojawią się misje, których ukończenie da Wam duże materiały eksploatacyjne i rezerwy osobiste. Ponadto w weekend będzie można też zdobyć mnożnik PD za pierwsze zwycięstwo dnia. Następnie od 18 do 21 listopada trwać będzie akcja Załoga jest najważniejsza, zapewniająca standardowe zniżki oraz misje na PD załogi oraz duże materiały eksploatacyjne, które pozwolą Wam wycisnąć z czołgistów jeszcze więcej.
Na koniec od 24 do 28 listopada odbędzie się weekend w stylu Czarnego Piątku, czyli będą dostępne zniżki, które szkoda by było przegapić. Śledźcie więc wszystkie wiadomości na portalu, żeby załapać się na misje i nagrody. To już wszystko w tym odcinku Przeglądu Miesiąca. Koniecznie zapiszcie te ważne daty w kalendarzach i zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych wieści. Do zobaczenia na Twitchu, dowódcy!